Mili Państwo, remontu część dalsza. Eee, zalałem już tu posadzkę. Eee, obsadziłem rurę, jest tam spad minimalny. Eee, właśnie też obsadziłem tutaj tą końcówkę eee, brodzika. Jak widzicie, brodzik jest, no bo innego wyjścia nie było. Ten odpływ liniowy niestety tu był za mały spad, żeby tutaj coś zrobić, więc brodzik też będzie. Ułożyliśmy brodzik, bo Łukasz do mnie dołączył. Tutaj pomaga mi trochę kumpel. Eee, podłączyliśmy już brodzik i, i co? Tutaj są dziury. Tu jest dziura dwa centymetry, tu jest mniej więcej przy tym. O, przy ścianie tam jest dziura, więc tu cała, cała ściana jest trochę. A, jaka awantura była, nie? Wrócili sąsiedzi z urlopu i mówią, że pukają do mnie, u góry tam mieszkają, nie? I mówią, że mają całe mieszkanie w kurzu, nie? Oni pojechali na urlop, pojechali na tydzień, wracają i jest po prostu wszystko zarąbane w kurzu. Wydaje mi się, że co mi sąsiad jeszcze inny powiedział, że ten budynek budowali e, uczniowie szkoły budowlanej. I prawdopodobnie tak pamiętacie, jak wsadziłem tam rękę i tam nie ma ogranicznika. I co powiedziałem, że to jest jeden wielki kanał. Wszyscy w tym pionie mają jeden kanał łazienkowy prawdopodobnie. I ja wyciągałem, tutaj kurzyłem, w sensie no tutaj ciąłem Boschem, flexem, tu ciąłem ścianę przecież, nie? Tu był tak szaro, że nic nie było widać. I wszystko mechanicznie zostało wyciągnięte do sąsiada, nie? Będę musiał im chyba coś, jakiegoś pół litra kupić, bo... I dawaj, jedziemy.
Już?
No.
Jest ufam tobie.
Jak z tym, no spływać spływa, tak? A jakbyś chlusnął, jak jest z tym odbiorem? Wiesz co chodzi?
No, rozpryskuje się jak luz na mocno, nie?
No, no, ale chodziło, żeby dużo wody spadło i zobaczymy jak, jak z tym poziomem, jak to odbiera. Wszystko lej, lej, wszystko... A, jest okej. O! No ale tyle nie masz z węża, nie?
No nie.
Z tego, z kranu. No dobrze. I normalnie do sąsiada na dół. Teraz u góry była awantura z sąsiadami, to teraz na dole powinna być, nie? Jakaś nieszczelność w rurce czy coś.
Za rok się o tym dowiemy.
<laughs> Dowiemy się. Za jak będzie trzeba, to to wszystko kłuć. No mili Państwo, przyszła ee, ta bateria podtynkowa, prysznicowa.
Z tego co widzę tutaj, to idzie, to zielone idzie pod ścianę. To są trzy, trzy poziomy głębokości, na którym można to e, zamontować, że tak powiem. Jak przyjdzie już płytka, to tyle ile wystaje tutaj w te, w, w pierwsza, druga lub trzecia linia, to się obcina, nie? Czyli tyle możemy sobie wypuścić to na zewnątrz. Taki mamy zapas. To jest, to się dopiero odkręca, gdy, gdy, gdy będziemy mieć to zamocowane. Tutaj jest coś takiego jeszcze. Patrzcie, poziomica. Taka mała do montażu. Bardzo fajnie. I z tego co widzę... O, poczekajcie. I co to jest? Mixed water. Na, to jest na... Jak to się nazywa? Deszczownicę. Tutaj gorąca wchodzi. Tutaj zimna. A tutaj na słuchaweczkę, tak? I to wszystko się chowa pod płytkami, ta cała instalacja zielona. A to przykręca się na wierzch, tak? Odcina się ten, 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 to co wystaje to zielone i kładzie się na wierzch i mamy piękne, tylko takie, taką, taką dekorkę, nie wiem jak to się nazywa, dekor, czy tam maskownicę tej całej instalacji, nie? No niektórzy mówią, że jak to się popsuje, to jest więcej z tym problemów, no i trochę racji jest, nie? Bo no tam jest w środku ten mechanizm cały, jak się coś zepsuje, no to ciężko to wyjąć sobie i wykręcić i wymienić. Widziałem, że ta jeszcze nie jest taka zła. Najlepsze są tutaj, dam zdjęcie chyba, Grohe, taki ma fajny system. Smart czy coś tam. Takiej instalacji podtynkowej, tam w ogóle jest super, cały, wyjmuje się cały mechanizm, nie? Więc jak się coś zepsuje, to cały mechanizm można sobie wymienić. Tutaj widzicie, no to zostaje w tynku do, do podłączeń, nie? E, no ale i tak nie jest źle, bo jak to odkręcimy, to jeszcze tutaj mamy możliwość czyszczenia tego wszystkiego i nie jest, uważam, aż tak źle. Anioł druciarstwa. Widzicie Państwo, sztuka nowoczesna, użytkowa, jak to mówimy. Tutaj się śmieliśmy się z tej, z nowoczesnej sztuki. E, tutaj zwężamy te, to światło tych drzwi, bo je przesunęliśmy po prostu w prawo, a tutaj trzeba uzupełnić, więc przeciąłem suporek ósemkę na dwa. Tutaj w, zbroimy go, że tak powiem, do ściany, bo tutaj jest dziura, yy, ta cegła dziurawka, a tam po prostu wkręciliśmy wkręty yy, czarne i przyklejamy to na klej do ściany, nie?
Jezu, ufam tobie.
I ufamy tobie, panie.
I to zwęzi nam tutaj światło, przesunie, e, tutaj sobie wycięliśmy kawałek, a tutaj dołożymy kawałek i będzie, będzie siedemdziesiąt sześć chyba światło i tu wchodzi ta futrynka, nie? I gitara. To jest sztuka nowoczesna, użytkowa. Obsadzałem też sobie gniazdka, bo tutaj będą trzy gniazdka i, i włącznik do tego tutaj pięknej lamperii. I właśnie zobaczyłem, że te piony są pięknie obsadzone. Że po prostu to, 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 są, to były majstry po prostu. Ech, wszystko to poprawię.